Witam wszystkich. Chcę Wam dziś pokazać aparat cyfrowy MEDION X44088, stworzony dla osób, które wymagają czegoś więcej od zdjęć. Aparat ten jest wysokiej jakości kompaktem wyposażonym w 16 milionów pikseli rozdzielczości. Robi nie tylko wspaniałe zdjęcia, ale też i filmy w HD. Aparat wykonano bardzo solidnie, jego elementy są dobrze spasowane. Całość dobrze się prezentuje, a przy tym jest bardzo wygodna w użyciu. Zastosowano tu mocno wysunięty grip, dodatkowo pokryty gumą, dzięki czemu komfortowo i pewnie się go trzyma. Ergonomia przycisków również została przemyślana i urządzeniem można sterować jedną ręką. Jeśli chodzi o układ optyczny, zastosowano tu dość jasne szkła, które pozwolą Ci na robienie zdjęć ze zmniejszoną długością naświetlania. Oznacza to, że Twoje zdjęcia nie będą poruszone w gorszych warunkach oświetleniowych. Umożliwia to także stabilizacja obrazu. Obiektyw został stworzony z myślą o osobach lubiących ekstremalne zbliżenia, ponieważ posiada 26-stopniowy zoom. Zdjęcia można robić już z odległości 1 cm dzięki funkcji Super Macro. Przy odrobinie wprawy można uzyskać naprawdę wspaniałe efekty. Z tyłu znajdziemy wysokiej rozdzielczości wyświetlacz o przekątnej 3 cali, który pozwoli Ci na komfortowe robienie zdjęć i przeglądanie ich. Warto też wspomnieć o mocnej lampie błyskowej otwieranej osobnym przyciskiem. Dzięki niej zrobisz zdjęcia w największych ciemnościach lub po prostu doświetlisz scenerię, a przy tym nie włączy się ona przez przypadek. Pokrętłem przełącza się tryby robienia zdjęć. Może być to tryb w pełni automatyczny lub półautomatyczny, dzielący się na kilka, z wyróżnieniem czasu naświetlania, przymknięcia przysłony i tym podobne. Jeden z nich pozwala robić panoramy, a kolejny to zdjęcia sceny, czyli zalecane ustawienia aparatu dostosowane do sytuacji, np. portret, krajobraz czy nocna scena. Ilość zrobionych zdjęć jest uzależniona od pojemności karty SD. Urządzenie obsługuje karty do 32 GB, co przekłada się na ogromną ilość zdjęć, ale też i filmów. Na spodzie można zauważyć standardowy gwint do statywów i monopodów, pozwalających na pewniejsze wykonywanie zdjęć. Zasilanie rozwiązane jest 4 akumulatorami typu AA. Jeśli się one wyczerpią, można je zastąpić zwykłymi bateriami, co szczególnie przydaje się na wakacjach, gdyż nie ma problemów z ich nabyciem.
W zestawie można znaleźć klips na obiektyw mocowany na lince do aparatu, pasek do zawieszenia na szyję, pokrowiec, niezbędne kable do zgrywania zdjęć i przesyłania obrazu do telewizora oraz ładowarkę akumulatorów AA. Ten aparat jest świetnym urządzeniem dla osób, które nie tylko chcą coś uwiecznić, ale chcą to też zrobić w sposób szczególny. Umożliwia on szereg funkcji oraz wygodne sterowanie manualne, gwarantując przy tym wysoką ergonomię. Można śmiało stwierdzić, że jest to sprzęt na każdą okazję.